Po pierwszym meczu Krispolu Września z Morzem Szczecin sztaby szkoleniowe obu drużyn przystąpiły do analiz i szukania dróg do zwycięstwa. Po drugim meczu widać było, że to zadanie domowe lepiej odrobili wrześnianie. Pierwszy set niedzielnego pojedynku rozpoczął się od kilkupunktowego prowadzenia pomarańczowych. Goście nie mogli wstrzelać się zagrywką, to też wrześnianie szybko kończyli dzieła. Ostatni punkt zdobył blokiem Tomasz Kotecki, który pojawił się na boisku już w trakcie partii. W drugiej odsłonie pierwszą piłkę skończyli szczecinianie. Później kibice zgromadzeni w hali przy Słowackiego doznali prawdziwej huśtawki nastrojów. Od prowadzenia Krispolu zdobytego głównie na skutecznych blokach, poprzez roztrwonienie przewagi w wyniku własnych błędów, aż do drugiej szarży pod rozkazy trenera Marka Jankowiaka. Ostatni punkt podarowali Krispolowi sami goście. Trzeci set był najbrzydszy ze wszystkich rozegranych w dwumeczu. Obie drużyny prześcigały się w błędach. Przyjezdnym kilka razy udało się doprowadzić do remisu. W najładniejszej akcji meczu, po ataku z podwójnej krótkiej, Marcin Iglewski minimalnie się pomylił. Pomylili się też kibice, świętując, jak się wydawało, zwycięską zagrywkę. Jednak arbiter dopatrzył się w niej dotknięcia górnej taśmy. Pomyłki nie przeszkodziły w wygraniu meczu. Piłkę powtórzono i było po sprawie. A oto jak mecz komentowali obaj trenerzy.
Na pewno wynik 3-0 nie odzwierciedla tego, co się działo na boisku. Naprawdę decydowały pojedyncze akcje o tym, że były wygrywane partie przez Krispol. No, niestety oni dzisiaj wygrali, czują się lepiej u siebie na sali i zasłużenie wygrali.
Przegraliście 12 kolejnych setów z Krispolem. Czy nie obawia się pan w tym roku, w tym sezonie, nie obawia się pan, że to będzie źle oddziaływało na psychikę zespołu przed meczami w Szczecinie?
Nie, nie oddziaływa to źle na psychikę zespołu. To przegraliśmy z nimi, bo po prostu zagrali z nami lepiej, grają z nami dobrze. My gramy mocną zagrywką, tutaj we Wrześni jest hala troszeczkę wyższa, chłopaki podbijają piłkę nad siebie i my nie możemy znaleźć recepty przy potrójnym bloku, żeby zatrzymać atakujących, którzy sobie bardzo dobrze radzą. Na pewno u nas to będzie całkiem inaczej wyglądało, a jak, to się dowiemy za tydzień.
No najważniejsze jest zwycięstwo, cenne. Choć, jak było widać, ciężko nam dzisiaj szło. Przeciwnik postawił Wysoko poprzeczkę. Graliśmy drugi mecz pod rząd, prawie tą samą szóstką. Widać było, że do dzisiejszy mecz był już troszkę na zmęczeniu. Cieszy zwycięstwo. Poziom mnie nie zachwycił. Ten zespół, żeby walczyć dalej, musi grać lepiej i jestem przekonany, że będzie grał lepiej.
No właśnie, co trzeba zmienić w grze, żeby już w sobotę wrócić ze Szczecina?
Przede wszystkim musimy mniej psuć zagrywki i musimy być skuteczniejsi w kontrataku.
Krispolowi pozostaje wywiązać się z roli zdecydowanego faworyta kolejnych pojedynków z Morzem Szczecin.